Uwaga, uwaga, od 1 kwietnia, i nie są to żarty, wyraźnie spada zdolność kredytowa na kredyt mieszkaniowy. Zainteresowany? Ten odcinek jest dla Ciebie. Cześć, witam Was w kolejnym spontanicznym odcinku. Stwierdziłem, że trzeba się z Wami tym po prostu podzielić, ponieważ tych informacji jest tak dużo ostatnio na rynku, ale no kilka z nich jest bardzo istotnych. Jednym z nich jest to, że no od 1 kwietnia wchodzi nowa rekomendacja, która no powoduje, że zdolność kredytowa dla wszystkich, którzy starają się o kredyt hipoteczny, którzy będą starać się o kredyt hipoteczny od 1 kwietnia, to jest bardzo ważna rzecz, czyli nie dotyczy to wszystkich wniosków złożonych, zarejestrowanych do końca marca tego roku i właśnie stąd jest mój ten film, żeby Was o tym poinformować. Mianowicie od 1 kwietnia no, KNF wprowadza nową rekomendację i teraz porozmawiajmy chwilę o tym, co tam się po prostu dzieje. No, przede wszystkim świetnie opisał to Business Insider, więc posłużę się tym konkretnym artykułem. No, przede wszystkim no, trzeba rozumieć, że od 1 kwietnia 2022 roku, a więc już za chwilę, spada nam zdolność kredytowa. Jest to spowodowane tym, że banki mają narzucone odgórnie, żeby liczyć zdolność kredytową, co by było, gdyby stopa procentowa była jeszcze wyższa niż ta, którą mamy dzisiaj. Dzisiaj mamy stopę procentową na poziomie 4,3%, mówię o WIBORze 3-miesięcznym, więc do tej pory banki miały przykazanie, że mają liczyć nie tą stopę procentową, którą mamy dzisiaj, tylko mają liczyć ją na poziomie 2,5 punktu procentowego wyższym, czyli 4,3 dodać 2,5 mamy 6,8%. Czyli tak jakby gdy bank liczy Twoją zdolność kredytową, bierze pod uwagę stopę procentową nie dzisiejszą, czyli 4,3%, a tak jakby ona wynosiła 6,8%. Oczywiście do tego doliczana jest marża, dzisiaj na poziomie 2%, czyli tak jakbyśmy mieli oprocentowanie w okolicach, wiecie, tych 8,8%. I tak jest po prostu liczona zdolność kredytowa. Natomiast od 1 kwietnia banki nie będą mogły liczyć zdolności kredytowej opierając się na parametrze 2,5 punkta procentowego wyższym w WIBORze niż dzisiaj, tylko będzie doliczany nie 2,5, a 5%. I to jest ta ogromna zmiana, ponieważ no, to po prostu spowoduje, że zdolność kredytowa mocno tąpnie, według tutaj Business Insidera o 18%. Natomiast pamiętajcie proszę, że nie wiemy do końca tak naprawdę, jak to będzie wyglądać i mamy jeszcze kalkulatorów do przeliczenia tego i to wszystko jest takie no, wróżenie z fusów, ale gdzieś no, blisko prawdy. Na innych portalach mówią o tym, że nawet i 25% spadnie zdolność kredytowa. No, to wszystko zależy od wielu czynników, od Twoich źródeł dochodu, od tego, jaką nieruchomość kupujesz i tak dalej, i tak dalej. Także w jakim wieku jesteś. Także to jest tak bardzo płynne i nie mówiłbym o tym, że to będzie zawsze 18% czy zawsze 25%, gdzieś po prostu pomiędzy, więc za chwilę do tego dojdę, jak to będzie wyglądać na liczbach, ponieważ już nagrałem tutaj u mnie na kanale odcinek pod tytułem Spada zdolność, co dalej? Także odniosę się do tabelki, w której pokazywałem, jak ta zdolność spadała i naniosę te nowe obostrzenia na tą tabelkę. No ale wróćmy jeszcze do tego, tutaj tego artykułu Business Insiderze. Według Business Insidera uzyskanie kredytu na 500 tysięcy złotych przez trzyosobową rodzinę może oznaczać łącznie miesięczne dochody małżonków w wysokości 18 tysięcy złotych brutto. No niestety nie napisali z jakiego źródła, bo inaczej liczy się zdolność kredytową, jeżeli mamy dochody z, powiedzmy, działalności gospodarczej na ryczałcie, inaczej jeżeli ktoś wynajmuje nieruchomość, inaczej jak ktoś jest na etacie. Podejrzewam, że chodziło im tutaj o etat, no ale jakby tego tutaj nie pokazali, więc ja to Wam tutaj podkreślam, że to jest takie znowu palcem po wodzie pisane. Natomiast to, co jest na pewno, to to, że od 1 kwietnia zdolność kredytowa spada. Także można powiedzieć, że kredytobiorcy pod kątem zdolności kredytowej dla nowych kredytów no, będą mieli ciężej z dwóch powodów. No, 1 kwietnia będzie inny, wyższy WIBOR niż dzisiaj. Te stopy procentowe zmieniają się po prostu z dnia na dzień. Jeżeli nie wierzycie, to sami po prostu to sprawdźcie. WIBOR 3-miesięczny, czy też WIBOR 6-miesięczny, w ogóle WIBOR cały czas idzie do góry. Kolejne gdzieś tam posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej jest gdzieś z początku pierwszej połowie kwietnia, ale ten WIBOR cały czas nam tutaj z dnia na dzień jest coraz wyższy. Także przejdźmy już do tabelki związanej ze zdolnością kredytową, do tabelki, którą jeszcze raz powtórzę, pokazałem w odcinku Spada zdolność, co dalej. Jest to tabelka, która pokazuje zdolność kredytową czteroosobowego gospodarstwa domowego z dochodami 6000 zł netto miesięcznie
Z etatu.
I tak to gospodarstwo domowe we wrześniu 2021 roku miało zdolność na poziomie 300 tysięcy złotych. Dzisiaj, znaczy w zasadzie wtedy, kiedy nakręcałem ten odcinek, to był początek lutego, to czteroosobowe gospodarstwo domowe z dochodami 6 tysięcy na rękę no, miało zdolność 224 tysiące złotych. Także zwróćcie uwagę, no, minęło kilka miesięcy, w zasadzie można powiedzieć tutaj no, niecałe pół roku i mamy spadek zdolności o 75 tysięcy złotych, także naprawdę sporo. Natomiast dzisiaj ta sytuacja wygląda już zupełnie inaczej. Gdy nagrywam dla Was ten odcinek, jest 16 marca, mamy oprocentowanie naszego kredytu na dzisiaj, można powiedzieć, jest to 6,51, także to samo gospodarstwo domowe no, ma już zdolność nie 224, a 207 tysięcy złotych. Spadła nam marża kredytowa, stąd można powiedzieć też, że ta zdolność tak znacząco nie została zredukowana. Owszem, WIBOR 3-miesięczny nie jest już na poziomie 2,99, a 4,3, ale mamy tutaj, można powiedzieć, no, niższą marżę kredytową. Ja ująłem ją na poziomie no, w okolicach 2,2%, także 4,3 dodać 2,2, jesteśmy w okolicach 6,51. No i mamy wtedy zdolność kredytową, to gospodarstwo domowe ma zdolność kredytową na poziomie 207 tysięcy złotych, co i tak jest o 92 tysiące niżej niż we wrześniu 2021 roku. No od 1 kwietnia ta sytuacja już wygląda zupełnie inaczej. Uwzględniłem, że do 1 kwietnia ponownie podrożeją stopy procentowe, konkretnie WIBOR 3-miesięczny wskoczy do góry w okolicach tam pół punkta procentowego, czyli oprocentowanie takiego kredytu koniec końców będzie wynosić nie 6,50, a 7%, co już obniża nam zdolność kredytową, ale do tego właśnie dochodzi ten wymóg, że banki potrzebują dokładać nam dodatkowe nie 2,5 punkta procentowego wyższe oprocentowanie stopy procentowej, jak to było do tej pory, tylko 5 punktów procentowych, także wtedy ta zdolność znacząco się redukuje. I należy jeszcze dodać, że banki też będą musiały uwzględnić wyższe koszty utrzymania gospodarstwa domowego ze względu na inflację, więc kumulując to wszystko, jeżeli byśmy odjęli w okolicach właśnie tych 15, 16, 17% od zdolności marcowej, no to czteroosobowe gospodarstwo domowe z dochodami 6 tysięcy złotych netto miesięcznie będzie miało zdolność kredytową nie 300 tysięcy złotych, jak to było we wrześniu 2021 roku, a 174 tysiące złotych. Jednocześnie pamiętajcie proszę, że są to wyliczenia takie, które są bardzo, no ja to po prostu liczyłem w ten sposób, że tak mi się wydaje, że tak to będzie wyglądać, no bo po prostu nie mam tych kalkulatorów, to jeszcze nie weszło w życie, więc nie wiemy, jak to de facto będzie wyglądać. Może się okazać, że dla jednego źródła dochodu będzie to zdecydowanie wyższa obniżka zdolności kredytowej, dla innego będzie to trochę bardziej łaskawe. No jedno jest pewne, jeżeli ktoś z Was, kto mnie ogląda, myśli o zakupieniu nieruchomości w kredycie i już ma wybraną nieruchomość i zbiera dokumenty do wniosków gdzieś tam, bo to właśnie do tych osób tutaj można powiedzieć adresuję to nagranie. Jeżeli ktoś jeszcze się ociąga ze złożeniem wniosków, no to niech się przestanie ociągać, tylko zbierze do kupy, bo po prostu czas mu ucieka. Od 1 kwietnia będzie drożej, ba, jutro, pojutrze będzie drożej, ponieważ ten WIBOR cały czas idzie do góry. Natomiast jeżeli ktoś przestrzeli, no i złoży wnioski po prostu po 1 kwietnia, no to oczywiście no, potrzebuje się liczyć z tym, że zdolność jest niższa, jego zdolność i tym samym albo będzie potrzebował zarabiać więcej za chwilę, albo po prostu będzie potrzebował włożyć większy wkład własny. No oczywiście są też osoby, dla których to nie ma większego znaczenia, posiadają i wkład własny, i dużą zdolność kredytową. Myślę, że dla takich osób również wartościowym jest to, żeby wiedziały, co się dzieje na rynku. Dla wszystkich widzów, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, ponieważ zasięgi tego kanału znacząco się zwiększają po prostu z miesiąca na miesiąc, między innymi dzięki Wam, osobom, które to oglądają, bardzo za to dziękuję.
Dla osób wszystkich, które mnie oglądają po raz pierwszy, nazywam się Ronald Szczepankiewicz, od 12 lat jestem w hipotece i prowadzę zespół RM Kredyty, który pomaga osobom takim jak Ty zdobyć najlepsze finansowanie zakup Twojej nieruchomości. Działamy na terenie całej Polski. Jeżeli chciałbyś skorzystać z naszych usług, kontakt do nas wyświetlił Ci się właśnie na ekranie. W tym odcinku to już wszystko. Bądźcie pewni, że co jakiś czas będę wrzucał tego typu krótkie sprawozdania z rynku. Jeżeli widzę, że coś się dzieje, coś ważnego, po prostu będę Was informował, nie będę za bardzo tego montował, czy też wrzucał jakichś fajerwerków graficznych przejść, mojej sylwetki, po prostu będę wrzucał, a tym samym Was edukował, co dzieje się na rynku. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!